Pierwsza nagroda e, wręczona mecenasa polskiego rugby nie mogła trafić w ręce inne niż dyrektora do spraw sportu telewizji Polsat.
Mogła trafić, ale trafiła <laughs> do nas. To bardzo miłe, to znaczy, że środowisko rugby w Polsce docenia to, że trwamy przy nim, stoimy, cierpliwie czekamy na sukcesy. No i, no i chyba z tej drogi nie zejdziemy, no bo czujemy się też yy, połączeni jakąś ideą, nadzieją, że ta bardzo wdzięczna gra zespołowa, taka leżąca w naturze Polaków, sport kontaktowy, sport efektowny, bardzo popularny na zachodzie Europy, kiedyś będzie też naszą domeną. Myślę, że jeśli Włochom się udało zbudować rugby i wejść do turnieju Sześciu Narodów, to dlaczego my mielibyśmy tego kiedyś nie dokonać?
No i ten turniej sześciu, e, wtedy już może siedmiu narodów, tak? E, a, albo, albo Puchar Świata oczywiście na sportowych antenach Polsatu.
No kto wie, no, to na pewno to jest długa droga, ale cenne jest to, że środowisko takie jest bardzo skoncentrowane, zwarte i te, te projekty są już bardzo konkretne. To nie jest takie marzenie o gruszkach na wierzbie, ale widać z każdym rokiem, że ta praca z reprezentacją i z ligą przynosi coraz lepsze efekty. No a my będziemy służyć tej sprawie, relacjonować. Mam nadzieję, że co roku będzie więcej transmisji na antenie Polsatu Sport i kanału Sportowego Polsatu i że doczekamy się udziału polskiej reprezentacji w Pucharze Świata. Oby tak było.
To skojarzenie rugby e, i husarii nie jest przypadkowe. Miło było szczególnie odebrać takie nagrody jak Koncerz i Szyszak.
No, husaria to w ogóle jest coś yy, tak wspaniałego w historii Polski, co się kojarzy tylko z sukcesami. Jest we wszystkich swoich akcesoriach, w skrzydłach, w koncerzu, w szabli, w bandoletach, w, w koniach, zbroi, szyszakach. To wszystko jest tak piękne i malownicze, że jeśli udało się zbudować skojarzenie między polskim rugby i husarią, to tym lepiej. Niech zwyciężają.
Dzisiaj jest też wielki dzień w ogóle dla polskiego sportu. Dwa złote medale w Soczi. Zaczął wspaniale Zbigniew Bródka, łyżwiarstwo szybkie. No to też jest dyscyplina miła pana, sercu pana dyrektora.
I to jest właśnie taki bardzo optymistyczny znak, że warto stawiać na dyscypliny niszowe, te, które nie generowały jak do tej pory milionów przed telewizorami. Właśnie Bródka, Zbyszek Bródka i jego sukces dzisiaj niespodziewany i wspaniały. Też jest nam bardzo miło, że zanim to się zdarzyło, postawiliśmy na to, więc to jest pewna analogia między łyżwiarstwem szybkim, którym się opiekujemy już bardzo solidnie, i rugby, który to jest dłuższy dystans, bo to jest trudniejsza droga, ale mam nadzieję, że doczekamy się też sukcesów międzynarodowych w tej dziedzinie sportu.
Czyli trzeba być gotowym na długi marsz, no a potem cieszyć się z sukcesów.
Cierpliwość i praca, jak w każdej dziedzinie. Tak musi być.
Dziękuję bardzo.
Proszę.